Ну, наша установа, комунальна установа Центр надання соціальних послуг Вапнярської селищної ради, що є координаційним штабом з гуманітарних та соціальних питань,
Nasza instytucja, instytucja komunalna, Centrum Świadczenia Usług Społecznych Wapniarskiej Rady Wiejskiej, która jest centralą koordynującą do spraw humanitarnych i społecznych, zapewnia ogromną, dostarcza wszelką pomoc siłom zbrojnym Ukrainy w dojściu naszym żołnierzom do zwycięstwa.
вкладає непосильну працю для допомоги Збройних сил України, для допомоги нашим військам іти тільки до перемоги.
I my również inwestujemy nasze siły, nasze sumienia, naszą solidarność, tak by naszym żołnierzom było tam choć trochę lżej.
І ми вкладаємо всю нашу міць, нашу совість, нашу
Przekazujemy im pomoc humanitarną w postaci zestawów żywnościowych, w postaci pierogów, gołąbków, kozackiej kaszy, kotletów, ciasteczek, bułeczek czy ciast.
згуртованість до того, щоб нашим воїнам було трошки легше там. Ми надаємо їм
Angażują się wszyscy, angażuje się wspólnota terytorialna, starostwa, Wydział Oświaty, przedszkola, gdzie plotą siatki, przygotowują świece do okopów i to wszystko wysyła się na linię frontu.
гуманітарну ніби як допомогу у вигляді продуктових наборів, в вигляді вареників, голубців, козацької каші, котлети, печення, <laughs> рогалики, пирожки.
Wysłaliśmy już na front na kierunek bachmucki, doniecki, chersoński i mikołajewski.
Долучається дуже, вся долучається територіальна громада, долучається старостат, долучається відділ освіти, садочки, де плетуть сітки, де роблять окопні свічки.
W ten sposób staramy się wszystko robić spójnie. Staramy się, aby wszystko było smaczne, aby wszystko działało. I to wszystko. Nie wiem, co jeszcze dodać.
І це все відправляється.